Witam. Okazuje się, że cumulusy są wciąż aktywne w moim życiu, czyli jestem w finale i to dzięki wam. Bardzo wszystkim dziękuję za tak liczne głosy, bo nazbieraliście mi ich aż cztery tysiące pięćset dwadzieścia siedem, co stanowi absolutny rekord, jeśli chodzi o ilość głosów od kibiców w całym plebiscycie. To jest po prostu coś niesamowitego. Znalazłem się w finale z wynikiem sześciu punktów. Tuż za mną jest Witek Sokół pięć punktów i Grażynka Dojlido pięć punktów również. Walka w cudzysłowie oczywiście, bo to jest cały czas świetna zabawa, te cumulusy. W ogóle sam, sam fakt, że w nich jestem, to już dla mnie jest wygrana, już o tym wspominałem. Druga część, powiedzmy, całego plebiscytu, czyli ta finalna już, ma za zadanie zgromadzenie znów punktów. Tym razem robicie to wyłącznie wy, czyli kibice. Zagłosować na mnie możesz przez aplikację Odlotowe Emocje, kategoria promotor lotnictwa osoba Dominik Kaźmierczak lub es em esowo Cumulusy osiem pięć pod numer siedem trzy cztery osiem zero. Jeśli ktoś ma ochotę wesprzeć, oczywiście zapraszam. I cieszę się bardzo, że mam możliwość być na gali finałowej i tam dowiedzieć się co, co z całością. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za wsparcie. Jestem szczęśliwy, że to wszystko się dzieje w moim życiu i mogę promować to moje małe lotnictwo, które jak okazuje się nie jest wcale takie małe. Głosowanie finałowe odbywa się między czwartym a czternastym lutego. czternastego lutego możecie zagłosować tylko do godziny dwunastej. Ogłoszenie wyników na gali siedemnastego lutego, na którą oczywiście jestem zaproszony. Wow! Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam wszystkich. Dominik Kaźmierczak, Motolotnie Mazury.